Cześć wszystkim. Dzisiejszy materiał jest odpowiedzią na prośbę jednego z komentujących o zrobienie materiału na temat programu SONA. I przyznaję, że mimo chęci nie wiedziałem, od jakiej strony ten temat ugryźć. Postanowiłem więc, że w dzisiejszym materiale zawrę założenia i wymagania programu SONA oraz jak wykonanie tego programu widzi i jakie rozwiązanie proponuje P G Z, a w osobnych materiałach zawrę swoją opinię o propozycji P G Z oraz inne propozycje, w tym jak sam widziałbym realizację tego programu. Zapraszam więc do oglądania i komentowania. Zacznijmy więc od początku. Czym jest program SONA? W maju dwa tysiące dwudziestego roku Inspektorat Uzbrojenia zaprosił do dialogu technicznego dotyczącego programu SONA. Projekt ten ma na celu zebranie danych niezbędnych do przygotowania postępowania przetargowego. Według planów program SONA ma na celu zastąpienie obecnie eksploatowanych w Wojsku Polskim między innymi samobieżnych zestawów przeciwlotniczych Z S U dwadzieścia trzy cztery Biała. Ale i nie tylko, ponieważ celem programu jest pozyskanie środków obrony powietrznej bardzo krótkiego zasięgu. Jednak ma to być system uniwersalny i ma być on odpowiedzią na zagrożenie współczesnego pola bitwy, czyli nie tylko chronić przed nisko lecącymi samolotami oraz śmigłowcami, ale również przed rakietami, pociskami artyleryjskimi i moździerzowymi oraz przed nowym zagrożeniem, czyli bezzałogowymi statkami powietrznymi, które stanowią coraz większe zagrożenie. Wymagania postawione przed wykonawcą programu SONA to między innymi wysoka mobilność. Cały system ma działać wewnątrz ugrupowania wojsk pancernych i zmechanizowanych, a więc nie może on od nich odbiegać zarówno prędkością, jak i zdolnościami terenowymi. W związku z tym muszą one również posiadać zdolności przetrwania na polu walki. System ten nie będzie działał jako z zaplecza, tylko bezpośrednio w ugrupowaniu wojsk. Musi więc on posiadać zdolności do przetrwania, takie jak choćby systemy ostrzegania przed zagrożeniami. System ten musi mieć też możliwość działania samodzielnie w ramach brygady czy dywizji. Jednym słowem, ma on działać jako część większej obrony przeciwlotniczej, czyli na przykład w połączeniu z systemem NAREW, ale również bez takiego połączenia. Skuteczność działania w każdych warunkach atmosferycznych, środowiskowych i czasowych, czyli dzień-noc, kamery termalne i dzienne. Pełna automatyzacja funkcji dowodzenia i kierowania ogniem z możliwością sterowania przez konkretnego operatora, a nie automatycznie. Zdolność doboru wykorzystanego efektora zależnie od charakteru zwalczanego celu powietrznego to są, można powiedzieć, główne założenia, które muszą zostać spełnione w ramach tego programu. Co więc proponuje P G Z? P G Z wstępnie proponuje, by w skład SONY weszły wozy dowodzenia i kierowania walką, mobilne radary wstępnego wykrywania oraz trzy niezależnie działające klasy efektorów: rakietowe, artyleryjskie i niekinetyczne.
Tymi efektorami mają być przeciwlotnicze samobieżne zestawy artyleryjsko-rakietowe, przeciwlotnicze samobieżne zestawy laserowe oraz przeciwlotnicze samobieżne zestawy z bronią elektromagnetyczną. W ramach zestawów artyleryjsko-rakietowych proponują oni wykorzystanie zestawów Poprad z rakietami Grom lub w przyszłości Piorun oraz hipotetycznie z opracowywaną rakietą Piorun dwa o zwiększonym zasięgu. W ramach artylerii lufowej podstawowym artyleryjskim środkiem rażenia proponowanym przez P G Z ma być armata automatyczna kalibru trzydziestu pięciu milimetrów. I tutaj planują oni wykorzystać kompetencje zdobyte na bazie programu LOARA oraz armaty okrętowego systemu uzbrojenia O S U trzydzieści pięć, wykorzystywanej choćby na O R P Kaszub. Dodatkowo systemy lufowe mniejszego kalibru. Tutaj jednak nie padają żadne konkrety. Natomiast ciekawe w tej propozycji jest, że pojawia się w niej zupełnie nowy środek zwalczania celów powietrznych. W polskich zestawach przeciwlotniczych mają to być samobieżne zestawy laserowe oraz przeciwlotnicze samobieżne zestawy z bronią elektromagnetyczną. Ich głównym elementem będą elektronicznie sterowane systemy antenowe wykorzystujące energię pola elektromagnetycznego głównie do rażenia i neutralizacji elektroniki znajdującej się w dronach oraz broni laserowej. Choć P G Z nie podaje konkretnie, jaki rodzaj broni laserowej chodzi, czy o samo oślepienie optyki pocisku, czy o rażenie go wiązką lasera o dużej mocy w efekcie doprowadzenie do choćby eksplozji rakiety. Przy czym taka broń nie jest gotowa. P G Z podaje, że prowadzą szereg badań nad bronią tego typu, powstały również demonstratory technologii, a ich testy zdają się obiecujące. Jednak nie jest to uzbrojenie, można powiedzieć, już w pełni opracowane oraz gotowe do użycia, a jedynie opracowywane i perspektywiczne w przyszłości. To tak w dużym skrócie widzi to P G Z. Co ja sądzę o tej propozycji? Jak ja widziałbym realizację programu SONA? O tym będzie w innych materiałach, bardziej rozbudowanych. Dajcie znać, co sądzicie o propozycji P G Z-u. Jestem ciekaw, czy po mojej opinii na ten temat i mojej propozycji wasze zdanie ulegnie zmianie. Przede wszystkim dajcie znać, czy interesują Was materiały o programie SONA. Na koniec, z racji tego, że jest to prawdopodobnie ostatni materiał przed świętami, życzę Wam, aby te święta były spędzone w miłej rodzinnej atmosferze, bez sporów i by przyniosły Wam one dużo radości. A wszystkim żołnierzom, policjantom, strażnikom granicznym oraz szeroko pojętym mundurowym, którzy oglądają ten materiał, a którzy ze względu na pełnioną służbę nie mogą spędzić tych świąt w domu, bardzo dziękuję za to poświęcenie i liczę, że również Wy podczas tych świąt zaznacie trochę ciepła. Dziękuję za obejrzenie materiału, trzymajcie się.